Hejka, z tej strony Ania, dzisiaj taki luźniejszy filmik, czyli update mojej kolekcji kosmetyków. Nareszcie dobrze je zorganizowałam, więc pokażę Wam, jak je przechowuję i jakie są moje ulubione kosmetyki. Zapraszam do oglądania. Moja toaletka jest też moim biurkiem, przez co potrzebuję mniej mebli i w pokoju mam więcej miejsca. Na blacie trzymam tylko kilka ozdób i tablicę korkową, a na krawędzi mam jeszcze mały organizer. Wszystkie biurkowe przybory przeniosłam do tej komódki po lewej stronie, przez co całą toaletkę mogłam poświęcić na kosmetyki i ta jedna duża szuflada mieści całą moją kolorówkę. Ale cofnijmy się jeszcze do organizera, bo chcę Wam go szybko pokazać. Często lata tu luzem mniejsza biżuteria, taka jak cieniutkie bransoletki, pierścionki, zapałki, żebym zawsze miała jak zapalić świeczki, które często goszczą w moim pokoju, i ozdobny słoiczek z wacikami. Z tyłu mam pędzle, te dwa większe do kosmetyków mineralnych mają grubszą rączkę, dlatego dobrze pasują do miejsc przeznaczonych na pomadki. A te mniejsze trzymam w tej większej części pojemnika. Po lewej stronie trzymam dwie pomadki z Bourjois. Tą pierwszą 05 używam dość rzadko, bo jej kolor jest intensywny, a ja ostatnio lepiej się czuję w brązach. A drugie miejsce zawsze trzymam dla kolorku 07 Velvet, który jest moim ulubionym, więc prawdopodobnie mam go gdzieś w torbie. Z drugiej strony mam dwie pomadki, po które sięgam, jak nie mam za dużo czasu na myślenie, czyli 070 z Rimmela i jakąś pomadkę z Freedom. Nie jest najtrwalsza, ale kosztuje jakieś 5 zł, więc to żadna strata. A tu na dole mam jeszcze słonika na szczęście od mojej przyjaciółki Natalki i tak jak mówiłam, słoik na waciki. Możemy przejść już do szuflady, mam w niej organizery na sztućce, ale kosmetyki bardzo dobrze do nich pasują. Niestety szuflada słabo się rozsuwa i ciężko jest dotrzeć do tych przegródek z tyłu, dlatego zaraz wyjmę je, żebyście mogli zobaczyć wszystko. Oba organizery dobrze pasują do szuflady, ale obok jest trochę luzu i trzymam tu dwa pojemniczki na biżuterię w kształcie makaroników. To może zacznijmy od organizera, który trzymam po prawej stronie. W pierwszej przegródce na samym przodzie mam kosmetyki wykańczające do twarzy, czyli wszystkie pudry, bronzery, róże i rozświetlacze. Najczęściej sięgam ostatnio po kosmetyki mineralne. Najbardziej lubię bronzer z Amelie w kolorze Aloha. Bardzo trudno jest znaleźć takie naturalne, chłodne odcienie, więc warto poszukać go poza drogeriami. Jest tu jeszcze róż z Bourjois. Używam go głównie ze względu na zapach. Wszystkie kosmetyki tej marki bardzo ładnie pachną. A tutaj tak z boku wcisnęłam trio z Rimmela. Rozświetlacz, bronzer i róż. Kiedyś używałam go codziennie. Na pewno warto mieć go w swojej kolekcji. Jest bardzo przydatny na wyjazdy. Puder z Douglasa i z Amelie, dalej bronzer Manhattan. O wiele za ciepły kolor jak dla mnie, ale w lato czasami nim ocieplam twarz. Rozświetlacz z Moi. Od dawna go nie używałam, bo ma za duże drobinki i podczas nakładania trochę się osypuje, ale był to mój pierwszy rozświetlacz i jak za taką cenę to nie ma co narzekać. Puder z Rimmela, z Avonu, te po które sięgam o wiele rzadziej, jednak wolę te, co mam z przodu, ale wciąż szukam pudru, który by się nadawał na poprawki w ciągu dnia. Przejdźmy do paletek. Mam tu cztery, używam je mniej więcej na zmianę. Magnif Eyes z Rimmela, bo ma cudne, chłodne kolory, którymi można się trochę pobawić. Basic Palette z Douglasa ma najciekawsze cienie w całej mojej kolekcji.
Między innymi taki miedziany i taki fioletowawo-różowy, który bez przerwy mam na oczach. Paletka z Astora z takimi najprostszymi, bazowymi cieniami. Jedynie sięgam po te brązy, ale podobne możecie znaleźć wszędzie. A pod spodem moja pierwsza paletka to 001 ze Sleeka. Codzienne odcienie, przystępna cena. Bardzo Wam polecam, jeśli dopiero zaczynacie zabawę z cieniami. Dalej przegródka na pomadki i szczerze mówiąc nie mam tu za bardzo co Wam polecić, bo od roku, od kiedy mam pofarbowane włosy, to takie różowe kolory na ustach nie bardzo mi pasują, a w sumie mam tylko takie. Najczęściej stąd sięgam po konturówkę z Avonu, ale tak to niestety większość z nich leży nieruszana od kilku miesięcy. W tej największej części organizera mam resztę cieni, trochę pojedynczych, kilka z My Secret, bardzo tanie cienie, więc kupowałam je, żeby popróbować troszeczkę nowe kolory. Taki beżowy, błyszczący cień z Bourjois, kiedyś używałam na całą powiekę, teraz bardziej w kącik oka. Mam tu jeszcze pozostałości po moim ulubionym cieniu z Inglota, taki zwykły, beżowy, matowy. Używałam go codziennie na całą powiekę, teraz już w sumie nic z niego nie zostało, ale tak go trzymam, żeby pamiętać, że fajnie byłoby go znów kupić. Z tyłu są już kosmetyki, po które raczej nie sięgam, bo dostęp do nich jest ograniczony. Jest tu m.in. bronzer Honolulu, zbyt ciepły, chociaż bardzo długo go używałam. Bronzer czekoladka z Bourjois, też za ciepły niestety. Wydaje się być idealny, jeśli chodzi o odcień, ale na mojej bladej buzi wygląda nienaturalnie. Jeszcze rozświetlacz z Douglasa w sztyfcie. O nim akurat zazwyczaj pamiętam i co jakiś czas po niego sięgam, bo jest szybki i wygodny w użyciu. I mam tu jeszcze kilka mniejszych paletek. A na tyle jest przegródka, której już wcale nie widać, gdy jest w szufladzie, więc trzymam tu balsamy, bo wiem, że tam są i nie muszę ich widzieć, po prostu wsuwam rękę i wyciągam którąkolwiek pomadkę. A na prawo jest taki jakby mały kosz, czyli kosmetyki na wykończeniu, których jakoś za bardzo już nie używam, ale ich nie wyrzucę, bo jeszcze coś tam jest. Tak to zazwyczaj u mnie wygląda, że jak kończy mi się jakiś kosmetyk, to kupuję inny i tak się wciągam w ten nowy, że ten, który jest na wykończeniu, zostaje zapomniany. Trzymam tutaj też jakieś niewypały, które czekają, aż w końcu zdecyduję się je wyrzucić. Jeśli chodzi o ten organizer, to już wszystko. Przejdźmy jeszcze do drugiego. Tu jest już mniej rzeczy, więc pójdzie nam szybciej. Tu są kosmetyki używane na co dzień, bibułki matujące, które staram się mieć przy sobie, żeby nie nakładać kolejnych warstw pudru w ciągu dnia, kosmetyki mineralne, bez których już nie wyobrażam sobie mojego makijażu. To jest korektor, a to większy to podkład. Mój ulubiony jest kryjący, ale jest jeszcze wersja matująca i rozświetlająca. Nigdy wcześniej nie byłam tak zadowolona z podkładu jak z tego, więc jeśli jeszcze nie znaleźliście swojego ulubieńca, to polecam Wam spróbować. I jeszcze dwa moje ulubione korektory, mocno kryjący w słoiczku z Catrice i taki delikatniejszy z Bourjois. Inne podkłady mam z tyłu. Kiedyś używałam dużo Matte Finish, Sensique i Stay Matte Rimmela bardziej w formie korektora, ale nie dorównują podkładowi mineralnemu. Obok mam jeszcze tusze, których nie używam, dwa nowe nieużywane i dwa takie, które używam w lato. Mam też miejsce na kosmetyki pielęgnacyjne, większość trzymam w tej komodzie obok toaletki, ale kilka kremów mam tutaj. Kremik z Eveline, bardzo leciutki, używam go codziennie. Klej do sztucznych rzęs, krem Effaclar Duo, to używam tylko jak mam jakieś większe problemy z cerą i czasem sięgam jeszcze po krem z Under 20. Krem od dermatologa, ale to już resztka i spray utrwalający makijaż, ale ten nie zrasza płynu taką równomierną mgiełką, tylko takimi wielkimi kroplami, więc jest dość bezużyteczny. No i jesteśmy przy ostatniej przegródce. Mam tutaj 4 tusze do rzęs, wszystkie bardzo lubię i są w przyzwoitych cenach. Te dwa z Rimmela u mnie się sprawdzają bardzo dobrze, kolejny z Miss Sporty, jak na swoją cenę też jest bardzo fajny. I jeszcze tusz z Eveline, bardzo lubię ten w żółtym i ten w różowym opakowaniu. Dalej mam jeszcze dwa tusze do brwi i ten z Bourjois lepiej się mnie sprawdza niż ten z Rimmela. Próbowałam je nosić jeden na jednej brwi, drugi na drugiej i ten z Bourjois lepiej utrzymywał brwi na miejscu i wytrzymywał o wiele dłużej. Jest tu jeszcze trochę kolorowych kredek. Najbardziej korzystam z tej z Rimmela, to jest cień w formie kredki w takim miedzianym kolorku. Bardzo trwały, naprawdę. Na lewo czarne kredki i eyelinery. W sprawie kredek nie jestem bardzo wymagająca, ale jeśli chodzi o eyeliner, to najlepiej sprawdza mi się Scandaleyes. Ma najwygodniejszą końcówkę, bardzo precyzyjną i cieniutką. I ostatnia rzecz, duo do brwi z Catrice, jak widać używam bez przerwy. A na tyle mam jeszcze kosmetyki, które czekają na lato, czyli m.in. jakieś ciemne podkłady. I to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Pa!